A kiedy jakiś duży kombi, minimum 170 kunia dla 2 plus 3 do 45 klocków? A właśnie teraz, więc zaczynamy od propozycji dla odważnych. Mieczysław W212. Dlaczego dla odważnych? Bo ma kontrowersyjny wygląd, ale za to kupę miejsca w środku i bagażnik na wypad na 2 miesiące. W tym budżecie celuj w 1.8 benzyna z niskim przebiegiem, ale jest na bezpośrednim wtrysku. Mechanicznie i elektrycznie zadbane auta śmigają bez problemów. Skoda Superb MK2. To też wielkolud pokroju E-klasy, ale w wersji tańszej i dającej trochę więcej niż Mieczysław. Nieźle wygląda przed i po lifcie, ale ty celuj w polifta 2.0 diesel. Ostrożnie możesz szukać 1.8 TSI, jak masz pełną historię serwisu, przebieg do 200 koła. Te silniki nie chłepcą aż tak dużo, jak są zadbane. Volvo V70. Nie mogło zabraknąć łosia, czyli V70. Jest duży, bezpieczny, ma świetnego diesla 2.4 albo dobre i szybkie benzyny do LPG. Bagażnik spoko, mechanika spoko, zadbane automaty też są ok, ale czasami pluje błędami na desce. BMW 5 F11. Najbardziej sportowe kombi w tym zestawieniu. W M-pakiecie wygląda bardzo dobrze. W środku jest nieźle, ale widać już wewnątrz, że się starzeje. Celuj w 2.0 diesel ze zdrowym rozrządem. I nie musi być 4x4. Automat jest bardzo ok, ale to BMW, więc serwis kosztuje, a model nie jest pancerny.
A jak myślisz o zakupie auta, to sprawdź mój poradnik. Dzięki niemu nie dasz się oszukać Mirasowi. Odrzucisz 80% lewych ogłoszeń, a auto na miejscu sprawdzisz jak profesjonalista. Pokazuję w nim masę trików, jak kupić dobre i bezwypadkowe auto. Link masz w opisie filmiku, w moim profilu lub przypięty w komentarzu. I nie bądź fajka, zostaw lajka. Dzięki, zdrówka.